Adisebaba.
Dawno, dawno temu żył pewien bardzo bogaty mężczyzna. Był ojcem trzech córek. Dwie z nich były bardzo chciwe i samolubne, ale trzecia z nich miała serce pełne miłości i dobroci. Pewnego dnia ojciec otrzymał wiadomość, że podczas sztormu jego statki zatonęły. Biedny mężczyzna stracił wszystko i jedyne, co mu pozostało, to mała chata we wiosce. Dwie chciwe córki oczywiście nie były zachwycone tą sytuacją. Cały czas tylko siedziały i narzekały. Wszystkie prace domowe pozostały pięknej córce. Po chwili ich ojciec otrzymał wiadomość, że jeden ze statków dotarł do portu. Zaczął się przygotowywać do podróży do portu. Zanim wyruszył, zapytał o coś swoje córki.
Co powinienem przywieźć, jak wrócę?
Suknię, buty, naszyjniki i bransolety.
A ty, piękna? Co byś chciała?
Róża będzie wystarczająca, tatusiu. Po długiej podróży ich ojciec dotarł do portu. Niestety statek nie posiadał żadnego cennego ładunku i do niczego już się nie nadawał. Smutny i zmęczony mężczyzna wracał z powrotem do domu. Zapadł prawie zmrok, kiedy dotarł do lasu. Las ten był zimny, ciemny i zaczął padać śnieg. Jechał na swoim koniu godzinami i godzinami, aż nagle zobaczył oświetlony zamek. Wszedł z nadzieją, że ktoś mu pomoże. To był dziwny zamek. Światła paliły się wszędzie. Stół był pełen jedzenia, a w kominku paliło się drewno. Ale nikogo tam nie było. Wołał i wołał, ale nikt się nie odzywał. W końcu już nie mógł dłużej czekać. Najpierw zjadł trochę ze stołu, a potem zasnął na jednym z łóżek. Kiedy obudził się rano, znalazł nowe ubrania leżące obok łóżka.
Zszedł na dół. Na stole czekało na niego ładne śniadanie.
Ten zamek chyba należy do jakiejś wróżki, bo inaczej by mi nie pomogła. Chciałbym jej podziękować.
Kiedy opuszczał zamek, zauważył różany ogród.
Nie mogłem spełnić życzeń córek, może chociaż spełnię jedno pięknej.
Kiedy tylko podniósł różę, wystraszył się strasznego ryku z otoczenia. Zza drzew wyłoniła się lwia bestia. Ojciec prawie zemdlał na widok tej bestii.
Uratowałem ci życie. Nakarmiłem cię. Odziałem cię. A teraz ty kradniesz moje róże. To jest twoje podziękowanie?
Mężczyzna upadł na kolana, błagając. Powiedział, że chce wziąć jedną różę dla swojej córki.
Nie odejdziesz stąd bez kary.
Proszę, wybacz mi.
Wybaczę ci. Pod jednym warunkiem. Porozmawiaj z córkami. Jeśli któraś się zgodzi żyć tu ze mną, oszczędzę twoje życie.
Mężczyzna wskoczył na konia i smutny pojechał na nim do domu. Kiedy dotarł, dwie chciwe siostry wysłuchały przerażającej historii w zamku, ale udały, że nie słyszą propozycji bestii. Ale piękna nie zachowała się jak jej siostry. Tatusiu, jeśli pozwolisz, to zamieszkam z bestią. Dwie chciwe siostry zgodziły się z nią, ponieważ uważały, że to wszystko jest jej winą. Smutny i bezradny ojciec dotarł do zamku z piękną córką. Kiedy dotarli, wszystko było jak za pierwszym razem. Jedzenie było na stole i nikogo dookoła. Kiedy tylko usiedli i zaczęli jeść, wyłoniła się bestia. Piękna aż trzęsła się ze strachu na widok bestii, ponieważ była równie przerażająca jak w opowieści ojca. Bestia zapytała delikatnym głosem.
Przyszłaś tu z własnej woli?
Tak.
W takim razie twój ojciec rano odejdzie i nigdy nie wróci.
Kiedy obudziła się rano, Piękna wiedziała, że jej ojca nie ma, a na stole znalazła bardzo dobre śniadanie. Spacerowała przez chwilę po ogrodzie. Poczuła się smutna, spoglądając na róże. Potem obeszła zamek. Jedne z drzwi były pełne róż. Zaciekawiło ją to. Otwarła drzwi i zerknęła do środka. Pokój był udekorowany tak, jakby sama tego chciała. Był pełen książek, kwiatów i instrumentów muzycznych. Pomyślała, że ktoś, kto tak urządził pokój, nie mógłby nikogo skrzywdzić. Podniosła książkę. Na niej złotymi literami widniało: Moja droga królowo, twoje życzenie jest moim rozkazem. Chciałabym zobaczyć ojca. Jak tylko to powiedziała, jej ojciec pojawił się w lustrze naprzeciwko. Piękna była zdumiona. Widok jej ojca znów ją uszczęśliwił. Tego wieczoru podczas kolacji pojawiła się bestia.
Czy pozwolisz mi patrzeć na ciebie?
To twój zamek. Dlaczego mnie pytasz?
Nie, to teraz twój zamek. Jeśli chcesz, opuszczę go od razu.
Piękna była zdziwiona tą odpowiedzią.
Chcę cię o coś zapytać. Czy uważasz, że jestem brzydki?
Na początku nie wiedziała, co odpowiedzieć. Potem podniosła głowę, aby spojrzeć na bestię i pokiwać głową, że tak.
No więc wyjdziesz za mnie?
Piękna odpowiedziała szybko. Nie. Bestia odwróciła się i zostawiła ją samą. Bestia odwiedzała ją codziennie i traktowała bardzo dobrze i łaskawie. Tak jak mijały dni, tak Piękna przyzwyczajała się do bestii. Chciałabym, żeby nie był taki brzydki. Minęło parę miesięcy. Piękna już nie bała się bestii, a nawet zaczęła go lubić. Niestety, pewnego dnia w lustrze zobaczyła, że jej ojciec jest chory. Pobiegła szybko do bestii i zapytała, czy może iść do swojego chorego ojca, aby się nim zająć.
Oczywiście, że możesz, ale jeśli nie wrócisz, mogę umrzeć z tęsknoty.
Wrócę za tydzień, przyrzekam. Bestia dała pierścień Pięknej. Jeśli położy go na szafce, obudzi się z powrotem w zamku.
Następnego ranka Piękna obudziła się w swoim łóżku w domu ojca. Od razu do niego pobiegła. Kiedy ojciec ją zobaczył, tak się ucieszył, że od razu poczuł się lepiej. Po południu siostry, które niedawno wyszły za mąż, przyjechały odwiedzić ojca. Kiedy zobaczyły Piękną z ojcem, były rozwścieczone. Postanowiły zrobić jej dowcip. Sprawmy, żeby została tu jeszcze tydzień. Wtedy bestia przyjdzie i ją zabije. Dwie siostry przyszły do Pięknej. Płacząc, powiedziały, że nie chcą być już osobno. Piękna obiecała, że zostanie jeszcze tydzień. Niedługo Piękna zatęskniła za bestią. Pewnego dnia śniło jej się, że bestia leży nieruchomo w ogrodzie, jakby bez życia. Obudziła się przerażona. To, co robię, jest straszne i samolubne. Więc szybko ściągnęła pierścień z palca i położyła go na szafce obok łóżka. Następnego ranka obudziła się w zamku bestii. Czekała na bestię cały dzień, ale nigdzie go nie było. Czekała godzinami i godzinami, ale bestii dalej nie było. Nagle pobiegła do ogrodu. Bestia leżała bez ruchu na ziemi, dokładnie tak jak w jej śnie. Piękna podbiegła do niego i przytuliła go. Serce bestii nadal biło. Bestia otwarła oczy i z trudem powiedziała:
Myślałem, że nie wrócisz. Przestałem jeść i czekałem na śmierć.
Ale ja cię kocham i chcę za ciebie wyjść. Nagle stało się coś magicznego. Cały zamek stał się jaśniejszy i piękniejszy. Piękna była w szoku i spojrzała z powrotem na bestię. Ale tam, gdzie leżała bestia, leżał teraz piękny i przystojny książę. Kiedy go zobaczyła, Piękna zaczęła płakać. Kim jesteś? Gdzie podziała się bestia? Książę wstał i zaczął opowiadać.
To ja jestem bestią. Zła wiedźma rzuciła na mnie urok. Zmieniła mnie w brzydką bestię. Jeśli byś mnie nie chciała poślubić, musiałbym żyć jako bestia do końca życia.
Kiedy to usłyszała, była naprawdę przeszczęśliwa. Z jej dobrym sercem odnalazła prawdziwą miłość. Piękna i bestia pobrali się i żyli długo i szczęśliwie.
Dawno, dawno temu było sobie szczęśliwe królestwo. Król i królowa mieli tylko jedno życzenie. Chcieli mieć dziecko. Król i królowa byli dobrymi ludźmi i czuli, że ich życzenie się kiedyś spełni. Pewnego dnia ich życzenie się spełniło. Królowa urodziła córeczkę. Ponieważ była ona jak słońce rozjaśniające pochmurny dzień, nazwali ją Aurora, co oznaczało światło dnia. Król i królowa postanowili wyprawić huczne przyjęcie, aby uczcić narodziny Aurory. Wszyscy zostali zaproszeni, nawet wróżki żyjące w tajemniczym lesie. Ale król i królowa popełnili wielki błąd. Zapomnieli zaprosić jednej szczególnej wróżki. Wszyscy mieszkańcy królestwa oraz królowie i królowe z sąsiednich królestw obdarowywali Aurorę prezentami i najlepszymi życzeniami. Na koniec przyszła kolej na 12 wróżek. Prezenty od wróżek były niezwykłe. Za pomocą ich magicznych różdżek obdarzyły Aurorę wszystkim, czego mogła zapragnąć. Na koniec zostały jeszcze 3 wróżki, które chciały obdarować Aurorę. One również dały jej wspaniałe prezenty. Niech całe piękno tego świata będzie z tobą na zawsze. Mała królewno, prezent ode mnie to wieczne szczęście. Nigdy nie będziesz smutna, zawsze będziesz szczęśliwa. Gdy ostatnia wróżka zamierzała dać prezent Aurorze, stało się coś niespodziewanego. Cała sala balowa wypełniła się nagle zielonym dymem. A gdy dym zniknął, wyłoniła się z niego czarna wróżka. Król zapytał, kim jest wróżka, która psuje tę piękną uroczystość. Pozostałe wróżki od razu ją rozpoznały. To była czarna wróżka o złym sercu. Więc widzę, że wszyscy zostali zaproszeni. Wszyscy mieszkańcy królestwa, wasi przyjaciele, królowie, królowe, wróżki, ale ja nie zostałam zaproszona. Król przeprosił za swoje nieuprzejme zachowanie. No więc nie zostawię tej ślicznej małej księżniczki bez wyjątkowego prezentu.
Najpiękniejsza królewna będzie dorastać otoczona szczęściem, miłością i podziwem. Ale w jej 16. urodziny, tuż przed zachodem słońca, ukuje się igłą i odejdzie na zawsze.
Pojmać tego potwora!
Wykrzyknął król, ale czarna wróżka zniknęła ze swym nikczemnym śmiechem. Została jeszcze jedna wróżka, która miała obdarować Aurorę. Nie była tak potężna jak czarna wróżka, ale chciała złagodzić złą klątwę. Nie mogę odwołać klątwy, ale mogę ją złagodzić. Kiedy klątwa zacznie działać, nie umrzesz, ale zapadniesz w głęboki sen, którego wybudzić cię będzie mógł tylko pocałunek prawdziwej miłości. Król, próbując zapobiec klątwie, nakazał, aby każda igła, maszyna do szycia, a nawet coś, co mogłoby przypominać igłę, zostało zabrane i spalone na dziedzińcu zamku. Dzięki prezentom od wróżek księżniczka Aurora dorastała, będąc pięknym i dobrym dzieckiem, które wszyscy kochali. Pewnego dnia jej ojciec, król, poprosił trzy wróżki, aby opiekowały się Aurorą, co okazało się być trudnym zadaniem, bo Aurora nie chciała nikogo słuchać. Aurora wyrosła na piękną dziewczynę z jej trzema opiekunkami wróżkami. W końcu nadszedł dzień 16. urodzin Aurory. Klątwa czarnej wróżki miała się ziścić tuż po zachodzie słońca. Król i królowa robili wszystko, co mogli, aby zapobiec klątwie, ale martwili się, że klątwa i tak się spełni. Zamknęli piękną księżniczkę w komnacie, aby ją chronić. Ale Aurora, nie wiedząc, o co chodzi, była bardzo niezadowolona, że jest zamknięta. Nagle na ścianie pojawiły się drzwi. Aurora była zauroczona drzwiami, nigdy wcześniej ich nie widziała. Słyszała dziwne odgłosy, które dochodziły za tych drzwi. Ciekawość i nieświadomość klątwy sprawiły, że Aurora otwarła drzwi. W komnacie, do której weszła, siedziała kobieta, która szyła i była odwrócona plecami do drzwi. Aurora szła jak zahipnotyzowana, prosto do maszyny do szycia. Jak tylko słońce zaczęło zachodzić, klątwa czarnej wróżki spełniła i Aurora wyciągnęła rękę do igły. I w tej chwili stało się. Gdy Aurora dotknęła igłę, natychmiast upadła i zapadła w wieczny sen.
Stało się. Słowa czarnej wróżki spełniły się w 16. urodziny Aurory. Ubrali ją w najpiękniejszą suknię i położyli na łożu pełnym kwiatów. I zaczęły się dni, kiedy Aurora była znana jako śpiąca królewna. Król i królowa chcieli uniknąć cierpienia, więc postanowili uśpić całe królestwo do czasu, aż Aurora się nie obudzi. Minęło 100 lat. Pewnego dnia przystojny książę przejeżdżał przez okolicę i ujrzał zamek pokryty zaroślami i bluszczem. Jego sługa opowiedział mu historię o zamku i śpiącej królewnie. Książę był bardzo podekscytowany i postanowił jechać do zamku. Krzewy były zbyt gęste, a ciernie sprawiały, że prawie nie można było przejść, więc wyciągnął miecz i zaczął wycinać krzewy na jego drodze. W końcu, przecinając krzewy, udało mu się dojść do drzwi zamku, przy których zobaczył dwóch śpiących strażników. Otworzył drzwi i był oczarowany tym, co zobaczył. Wszędzie na podłodze leżeli ludzie. Zaczął spacerować po zamku. Doszedł do komnaty króla. Król i królowa spali na swoich tronach. Nagle zobaczył komnatę z uchylonymi drzwiami. Wszedł do środka. To była komnata śpiącej królewny, która spała na pięknym łożu pełnym kwiatów. Książę zbliżył się do jej łoża, popatrzył na jej piękne oczy i nachylił się do jej ucha.
To ty jesteś tą słynną śpiącą królewną. Jesteś taka piękna.
Wyszeptał książę. Czując nagle wielką miłość, pocałował ją w czoło i w tym momencie otwarła oczy i zobaczyła księcia wpatrującego się w nią. Wraz z jej obudzeniem się ze stuletniego snu obudzili się również wszyscy mieszkańcy zamku. Król i królowa byli w szoku, gdy się obudzili. Od razu pobiegli do komnaty Aurory, aby zobaczyć, co się dzieje. I zobaczyli, że ich piękna córka nie śpi i jest pełna szczęścia i radości. Książę poprosił śpiącą królewnę o rękę. Królewna uśmiechnęła się do niego i zgodziła się. Król oczywiście dał swoje błogosławieństwo dla księcia, który uratował jego córkę i królestwo. Książę i Aurora mieli najwspanialszy ślub na świecie i żyli długo i szczęśliwie.